Witam wszystkich na części praktycznej ze szkolenia o nazwie Elementy trójboju siłowego. Ja mam na imię Konrad Nowak, jestem magistrem fizjoterapii, jestem instruktorem trójboju siłowego, również jestem zawodnikiem. Omówimy sobie dzisiaj to szkolenie pod względem przysiadu, wyciskania na ławce i trzech wersji martwego ciągu. Te elementy mają pomóc osobie rekreacyjnie trenującej w tym, ażeby swoje wyniki poprawić i zmniejszyć prawdopodobieństwo kontuzji. Przysiad podzieliłem na kilka podpunktów. Pierwszy punkt to będzie wysokość stojaków, jak dobrać tą prawidłową wysokość. Druga, chwyt, prawidłowy chwyt na sztandze. Potem ułożenie sztangi na grzbiecie, odejście już z tą sztangą, która jest właśnie na plecach. Stabilna pozycja, czyli jak powinna być ustawiona stopa, pozycja barków oraz bracing. Ruch ekscentryczny aż do momentu osiągnięcia pełnej głębokości w tym przysiadzie. Później następuje ruch koncentryczny i oczywiście lockout, czyli zablokowanie biodra i kolana. Ponowny setup, czyli upewniamy się, że stopa jest ustawiona prawidłowo, że barki są ustawione prawidłowo, wykonujemy bracing i kolejne powtórzenie, gdy już mamy pewność, że skończyliśmy serię, odkładamy sztangę na stojak i zwrócenie uwagi na to, jak powinno wyglądać prawidłowe odłożenie sztangi. Dobrze, zaczynamy sobie od przysiadu i zaczynamy tak naprawdę od tego, że dobieramy odpowiednią wysokość stojaków do tego, aby podjąć sztangę. Powinna ona być taka, że w momencie, kiedy osoba podejmie sztangę, ona uniesie się na około 5-10 cm i pozwoli bezpiecznie odejść. Teraz, gdy już mamy tą wysokość dobraną, można zacząć ustawiać dłonie na sztandze, więc kładziemy dłonie na sztandze. Staramy się je ustawić maksymalnie blisko siebie, ale nie może to nam psuć pozycji barków, więc miejmy to na uwadze. Gdy już jest szerokość chwytu dobrana, ustawiamy sztangę na bezpiecznej półeczce na grzbiecie, czyli głowa przechodzi pod sztangę. Tak, i pamiętamy o tym, że ta sztanga ma się zatopić, czyli tak naprawdę łopatki mają zjechać w dół, nie bronimy się przed tą sztangą, unosząc barki w górę, tylko pozwalamy sztandze zatopić te barki do depresji. I teraz tak naprawdę, gdy już mamy tą pozycję przygotowaną, podejmujemy sztangę i robimy odejście. Krok, krok, rozstawienie stóp. I teraz musimy przyjąć pozycję stabilną, czyli to, co omawiałem w teorii. Pozycja stopy, pozycja łopatki, staramy się ją wtopić jak najniżej i bracing, i dopiero wtedy wykonujemy ruch ekscentryczny.
Osiągamy maksymalny, głęboki, prawidłowy przysiad i wstajemy, kończąc mocnym lockoutem, czyli wyprostem w biodrze i wyprostem w stawie kolanowym. Gdy chcemy wykonać kolejne powtórzenie, należy powtórzyć znowu pozycję stopy, pozycję łopatek, pozycję barków i bracing. Wykonujemy to ponownie, wykonujemy ruch ekscentryczny i wstajemy do pozycji lockoutu. Gdy mamy ćwiczenie zakończone, teraz już przechodzimy do samego odłożenia sztangi, czyli robimy krok do przodu, aż do momentu, gdy sztanga oprze się mocno o stojaki i odkładamy sztangę na raki.